Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji Klubu Parlamentarnego Lewicy. Ze mną Monika Pawłowska, Paweł Krutul. Jesteśmy wszyscy troje posłami Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Wiadomo, że dzisiejsza konferencja jest ponownie poświęcona tematowi zakupu karabinka GROT. Mamy dla Państwa dwie ważne informacje. Klub Lewicy postanowił w tej sprawie złożyć zawiadomienie do Prokuratury Generalnej oraz postanowił poprosić prezesa Najwyższej Izby Kontroli o przeprowadzenie wnikliwej kontroli procedury zakupu tego karabinka. Przypomnę to, co mówiliśmy wczoraj. Karabinek został kupiony poza procedurą, która jest standardowa w takim przypadku. Decyzja nie zapadła tam, gdzie powinna zapaść, czyli w sztabie generalnym. Cena karabinka jest rażąco wysoka, kilkukrotnie wyższa niż dostępne wówczas w podobnym standardzie produkty zagraniczne. No i na dodatek, jak wiele raportów wskazuje, karabinek jest produktem wadliwym, a na pewno w momencie, kiedy był dokonywany ten zakup, był produktem wadliwym w fazie testowej, nie był produktem ukończonym. W związku z tym uznaliśmy, że niezależnie od tego, czy prokuratura zajmie się tą sprawą, czy się nie zajmie, możemy podejrzewać, że się nie zajmie, naszym obowiązkiem jest organy o tym zawiadomić. Ja mam tutaj zgłoszenie do Najwyższej Izby Kontroli, do pana prezesa Mariana Banasia, a kolega ma zawiadomienie do prokuratury, do prokuratora generalnego pana Zbigniewa Ziobry. To chciałem państwu zademonstrować, żebyście wiedzieli, że Lewica konsekwentnie w tej sprawie będzie domagała się ujawnienia wszystkich okoliczności zakupu tego karabinka. Jednocześnie, korzystając z okazji, chciałem Państwu wyjaśnić, że wszystkie informacje, które wczoraj przekazywała telewizja tak zwana publiczna, niesłusznie tak nazywana, czyli telewizja partyjna PiS, TV PiS, te wszystkie informacje są manipulacją. Fabryka broni nie mogła wystartować w przetargu na Ukrainie, ponieważ Ukraińcy życzą sobie karabinka w standardzie AR, a fabryka w Radomiu takiego karabinka nie posiada i nie ma żadnego produktu, który byłby nawet podobny do standardu AR. W związku z tym mamy do czynienia z kolejną manipulacją mającą na celu zniesławienie dziennikarzy Onetu, pana Marcina Wyrwała i Edyty Żemły oraz wszystkich, którzy upominają się o prawdę w tej sprawie. W tej sprawie społeczeństwo ma prawo wiedzieć, co się wydarzyło.
Ponieważ MON wydało na te karabinki łącznie 677 milionów złotych z kieszeni polskiego podatnika. Chcemy wiedzieć, jak się to stało, kto za to odpowiada, kto naruszył jakie procedury i czy państwo polskie jest państwem z tektury i nie wyciągnie wobec tych ludzi konsekwencji, czy też jest państwem prawdziwym i zachowa się tak, jak należy w stosunku do wszystkich, którzy łamią.